Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dajcie łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem i napiszcie w komentarzu, czy wam się odcinek podobał. No i dobra, dzisiaj odcinek pokazuję wam całą moją listę znajomych. Dajcie łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. No to zaczynamy z odcinkiem. Taki odcinek jest ciekawy i będę go robił no co jakiś czas, dobra. No to tak, idziemy sobie teraz. No i tak, dobra. To jest właśnie dziewczyna Toriego Wiktoria 29. No dobra. No i ma tu jedną 27 rangę i dwie 26. No i dobra. To teraz idziemy no dalej. Dobra. To jest konto Mai. No znam ją. Ma jedną 22 rangę i 4 20 rangi. No i dobra. Tutaj jest król Kubuś pierwszy. No i dobra. Ma tu jedną 24 rangę, jedną 22 i jedną 21 rangę. No i 4 20 rangi. No i dobra. To idziemy teraz wyżej. No i dobra. To tak. Czekajcie, muszę sobie to zobaczyć. No i dobra. I tutaj właśnie jest youtuber Damianowski. No i dobra. Ma tu jedną 30 rangę, jedną 28 rangę. No i ma tu kilka tych 25 rang. Już nie będę tak patrzył ile. No i dobra. No to teraz idę dalej. No i dobra. To jest właśnie Bartek X, czyli Toxi Oxy, no. No i tak, właśnie no. Ma tu jedną 28 rangę, jedną 26 i kilka 25. Już nie będę tak patrzył, no ale no dobre konto ma. I dobra. No to tak. To teraz idę no wyżej. To jest właśnie Mikolo, mój kolega, no i dobra. Dwie 27 rangi, 3 26 i kilka 25. No to jest no dobre konto. No i dobra. To jest właśnie Kinga, no youtuberka. No i tak, ma 49 tysięcy pucharków, jedną 27 rangę, no i kilka 25 rang, no i dobra. Idziemy dalej. No, dobra. No i tak. Idziemy no dalej. Tutaj już nie wiem, czy takie no, ciekawe osoby się znajdą. Dobra. To jest właśnie Mati BS. Ma 4 30 rangi, 2 29, kilka włosów i 3 28. No i A nie, on ma 5 trzydziestych, wydawało mi się, że 4. Ale no dobre konto ma. Wszystkie postacie, no tak wysoko. No i dobre konto, no bardzo dobre. No dobra, no i tak. Tutaj właśnie moja friendlista się trochę zmieniła od ostatniego razu. To jest Muwokox, mój kolega, 70 tysięcy pucharków. Jedna 31 ranga i 4 30 rang, nie, 5 30 rang, a 1 31. No ale no dobre konto. No i tak, dobra. To jest właśnie Prosy Solo, mój kolega. No i tak. On ma tu kilka tych 30 rang, no i ma dobre konto. 31 tysięcy pucharków, no trochę spadł. Dobra, żeby odcinek nie był taki krótki, to sobie pogram jedną grę na solo. No i dobra. Właśnie straciłem jednego pucharka i muszę go odrobić. Dobra, to sobie właśnie teraz Berem zagram. No i tak, dobra.
Time to turn that
No to tak, sobie muszę tam pójść, bo tam jest ta Maisie. Dobra, tu jest ten Mortis. No i dobra. Muszę sobie tą Piper właśnie tak dobić. Dobra, w sumie mogę się steamować, bo sam chciałem. Dobra, tylko żeby mi... Nie, nie, no dobra. Dobra. Dałem radę uciec. Dobra. Mam jeszcze tutaj lagi, no. To muszę teraz tu pójść. No i dobra. Ta Maisie zabiła tą Piper, dobra. Dobra. Nie no, ten Frank mnie zabił, dobra. No to zagram sobie jeszcze jedną. W sumie dobra.
War is my canvas.
Może teraz wygram, nie wiem. No i dobra. Jeszcze teraz już zaczynam grę. I dobra. Muszę sobie przekampić w krzaku. No i dobra.
It's gonna be a
Rozwaliłem tutaj tego cuba. I dobra. Muszę tą teraz skrzynkę rozwalę. I dobra. Tam jest ten kruk, ale dobra. Sobie tutaj do krzaków pójdę, no mam lagi, się boję, że ktoś mnie może zabić, a ja będę miał wtedy lagi. No i dobra. Na razie nie mam tych lagów, dobra. Tutaj pewnie nikogo nie ma, ale sobie tak zawsze sprawdzam, żeby się upewnić. No dobra. Sobie tutaj przykampię, no dobra.
sweet and sour candies my
No i tak. Dobra.
No to jeszcze sobie tu przykampię. No i dobra.
Sweet and sour candy is my power.
No 5 zadymiarzy jest. Może odrobię teraz pucharki, nie wiem. Dobra, no to sobie jeszcze tu przekampię.
Sweet and sour candy is my
Teraz 4 nas jest. Było 5 przed chwilą, a teraz jest 4. Dobra, to sobie tu nasz i lepiej przejdę. Prawda, czy ktoś tutaj jest, nikogo nie ma. No i dobra.
Sweet and sour candy is my
Tam jest ten Frank. No i dobra, teraz 3 zadymiarzy jest. Dobra. Muszę go szybko dobić. Dobra.
Sweet and sour candy is my power.
Sobie jeszcze tu przekampię. No tak. Dobra, dobił mnie. Plus 6.
Sweet and sour candy is my
No dobra, zrobiłem pucharki. No to dzięki za oglądanie, no to siema.